Witam w moim pięknym kanale. Dzisiaj pogramy w nowego... Nie! Żartowałem! Pogramy w starego Minecrafta. Przenieśmy się do 2011. O Boże, pamiętałem stary Minecraft. A nowy Minecraft? Tfu! Nie lubię tego nowego Minecrafta. Stary Minecraft jest zajebisty. Ta wersja Minecraft Beta 1.5. I to było utworzone w 19 kwietnia 2011. Dobra, utworzymy nowy świat. No. Zaczyna się... No. To nazywam piękny stary Minecraft, ludzie. A nie nowy Minecraft, co wy tam napierdalacie. I teraz patrzcie na to. Patrzcie na to. Na starym Minecrafcie można tak robić, a nie nożyczkami. W nowym Minecrafcie po prostu wstyd na pewno. I ile memory? To znaczy pamięć? 13, no. O, te stare dźwięki. Ludzie, jak wam brak, że nie gracie w tego starego Minecrafta? Bo wy tam napierdalacie w tego Fortnite'a, he? Ludzie, przestańcie tak napierdalać. Po prostu pograjcie sobie w stare gry. No, widzicie to? To nazywamy stare, dobre czasy. Czas robić piękny domek, ludzie. O, tutaj jest jaskinia. A wy to nic nie znacie, bo wy tam graliście w tego Fortnite'a, he? Fortnite jest słaby. Stary Minecraft jest najlepszy, motherfucker.
No ludzie, tak to się gra w tego Minecrafta starego, a nie nowego. No nie da się sprint, bo po co nam sprint? No i teraz idziemy na dół coś znaleźć fajnego. Gówno. To zdobyłem, to znaczy wykopałem to i to. <coughs> Kurwa. No. Ale piękna, piękna góra, panowie. Tylko nie mam szkło. A ja to potrzebuję szkło. No, jeszcze. No. 22 minuty. No, robi się szkło. Pięknie. No, skończymy odcinek jak ja skończę budować ten dom. Prawie skończony. No i teraz możemy kończyć filmik. No to jeżeli... Oj, a nie da się tak. Jeżeli podobał ci się filmik, to daj łapkę w górę i daj zupa. I zostaw słoneczek. No. No to trzymajcie się. Cześć.
Adox.